Katarzyna Zechenter. Pierwsza wojna domowa w Gombe 1974-1978. Nie wiem, gdzie jest Gombe. Nikt nie wie, gdzie jest Gombe. Chociaż teraz można łatwo sprawdzić, a więc Tanzania, czyli daleko. Bardzo. Ale wojna to wojna. Wszyscy wiemy, o co chodzi. A już szczególnie walka o ziemię i oczywiście Lebensraum. W Gombe grupa separatystów Kahama przegrała wszystko, o co walczyła. Nikt nie przeżył. Historia stara jak świat i równie nudna. Znane są imiona przywódców, jak i wszystkich zabitych, co jest historyczną rzadkością. Także i tych, którzy zostali niewolnikami, zanim ich w końcu okrutnie zabito. Opisano dokładnie akty kanibalizmu zwycięskiego klanu Kasakela. Jedyny obserwator tej wojny, kobieta, przez lata wspominała przerażające obrazy picia krwi z ran wroga. Bestialski atak na martwe już ciało jednego z obrońców. Bo obrona trwała i będzie trwała do końca, jak mówi poeta. Minęło prawie pół wieku. Nie wiem, co teraz dzieje się w Gombe i czy można się przejmować tymi wszystkimi wojnami. Pierwsza wojna domowa szympansów, o której świat się dowiedział dzięki Jane Goodall, to jednak stare dzieje i zupełnie nieistotne. Ale ja wciąż nie rozumiem, czy te szympansy były takie ludzkie, czy też my jesteśmy tak zezwierzęceni.